Bhutan na eksporcie energii elektrycznej do Indii zarabia około dwa i pół miliarda złotych. To jest odpowiedź na to pytanie. I te dwa i pół miliarda to jest jakieś dwadzieścia procent P K B całego kraju. Dajcie znać, czy to dużo, czy to mało. Według mnie to sporo, bo energia odnawialna prosto z gór, praktycznie za darmo, trzeba tylko zbudować te elektrownie. No oczywiście oni budują przy pomocy Indii, przy pomocy środków, korporacje indyjskie tym się zajmują, pomagają, ale Bhutan ma bardzo ścisłe kontakty z Indiami na wielu, wielu płaszczyznach. Jest to uwarunkowane historycznie, między innymi dlatego, żeby nie korzystać z pomocy Chin, które wcześniej zaanektowały bardzo kulturowo podobny Tybet. Bhutańczycy nie chcieli dzielić historii Tybetu, więc uścisnęli rękę Indiom. No i do tej pory widzimy tego reperkusje. No ale oni na tym zarabiają i całkiem sporo.